Po raz pierwszy do Was mówię dzień dobry, bo ile takich dzień dobry będzie, nie wiadomo. Wczoraj na Ukrainie wprowadzono stan wojenny. Pokłosiem tego jest, że w całej Unii Europejskiej y, poziom fluoru w wodzie pitnej podniesiono co najmniej o dwieście procent. Także to daje do myślenia. W każdym bądź razie każdy z Was może sam sobie obliczyć, jaką dawkę fluoru otrzymujemy. Fluoryzacja zębów przez dzieci w przedszkolach czy gdziekolwiek jest całkowicie zbyteczna. Chleb, każde, każdy posiłek, który spożywacie dziennie, zawiera fluor. Ja osobiście używam past, które nie do zębów, które nie zawierają fluoru. Fluoryzacja, okej, niech sobie będzie. Kto nie wie, czym jest fluor, niech się zapozna troszeczkę z historią i niech sobie poczyta na ten temat, czym jest fluor. Ale to, co wczoraj się stało, jest dla nas sygnałem bardzo wyraźnym, że wielkie otwarcie wrót właśnie nastąpiło. I jeszcze taka mała dygresja do tego, co mówiłem wcześniej na temat fluoru. Okazało się, że styren wszechobecny jest tak stężony w naszym środowisku, że my w sumie jesteśmy plastikowymi lalkami. Styrenu jest tyle, że my oddychamy styrenem, zjadamy styren i kąpiemy się w styrenie. No to jest po prostu coś niesamowitego. Jednak jest sposób, że można żyć inaczej. Można żyć inaczej niż to coś, co tam widzicie za mną w tej małej gablotce. To jest tak zwany krasnoludek. Prawdopodobnie posiadam jeden z sześciu yy, takich małych szkielecików, ale w każdym bądź razie nie ma czegoś takiego, że dzisiaj jest środowisko tak zanieczyszczone, że my nie możemy jeść, oddychać i spać. To jest troszeczkę tylko korporacyjny wymysł. Ale to, co zrobiła Ukraina, Rosja, to, co robią nam ciapaci, to, co robią nam Niemcy, to jest coś, czego musimy się bać. To jest coś, co jest powodem mojego wielkiego niepokoju. Czego najbardziej się boję? Najbardziej boję się wojny. Niczego bardziej się nie boję. A to właśnie kołacze wielkimi kolbami do naszych drzwi. Kiedyś Max, Historia Wieków, zapytał się, dlaczego po to to robię, po co to robię, dlaczego straszę ludzi. To nie było straszenie. To było wieszczenie. A teraz te kolby już w zasadzie przełamały te drzwi. I to jest tylko kwestia czasu, kiedy dojdzie do tego, że te kolby wyłamią te drzwi. I co wtedy? Co wtedy przeciętny Polak, co przeciętny mieszkaniec Europy zrobi? Gdzie ucieknie? Anglia już nie będzie w Unii Europejskiej. I tu jest komunikat dla moich byłych żołnierzy, że nie będziesz, człowieczko, miał gdzie uciec, jak wybuchnie wojna. Nie uciekniesz do rodziny do Anglii, bo nie będziesz miał paszportu.
A druga sprawa, jak Reiner was wszystkich tam przeniesie? Trzeba będzie stanąć i normalnie walczyć. Dlaczego siedem milionów Ukraińców jest w Polsce, skoro tam trwa wojna, a trzy miliony z nich to są żołnierze w wieku poborowym, którzy chcą teraz wracać do kraju? Polskie granice są zapchane ze strony Ukrainy. Jeżeli ci ludzie będą chcieli wrócić do siebie, a tamci będą chcieli przejść do nas, to w tym momencie co się stanie? Jak nasze służby graniczne i nasze wojsko podejmie temat? Jak nasza policja podejdzie do tematu? Jak nasz rząd i nasi politycy podejdą do tematu? Przypuszczam, że w żaden sposób. Każdy polityk zawsze ma tak zwany system R W D, czyli ratuj własną dupę. A ty, Polaku, ratuj się sam.